Dzień dobry, kochani. Witam w nowym miesiącu, miesiącu kwietniu. Myślę tu, jak poprowadzić ten miesiąc, bo chciałabym, żeby w tygodniu filmiki były krótsze, więc przyjrzyjmy się dziś tej energii od dzisiejszego dnia wtorku, który jest piątym uniwersalnym dniem miesiąca, jak również ma energię jedynki i czwórki. Więc przyjrzyjmy się to, co rozpoczyna ten miesiąc, jak będzie wpływało na nasze nowe ścieżki duchowe, bo przypominam, że duchowość nam się ucieleśniła. Neptun jest już w Baranie i teraz powinniśmy odważniej zawalczyć o to, co nasze. Więc poprosimy jedną kartę na ten tydzień z energii Tarota Boscha. Jedną. Kochani, myślę, że te energie niedługo będą się stabilizować, bo Saturn wejdzie w maju do Baranka również i będziemy w tych nowych swoich ścieżkach się zakorzeniać, więc naprawdę mamy bardzo, bardzo ważny czas. Dzisiejszy dzień, prima aprilis, tak a propos, e, nie dajmy się zwieść nikomu. Dzisiejszy dzień, dobra, może ja tu wy... O, wypadły mi, wyciągnę jedną kartę. Mamy Barona Monet, który mówi o marnowaniu pieniędzy, stracie pieniędzy i fałszywej dobroczynności. Za chwilę się będziemy mocniej przyglądać tej energii. Mocniej się jej będziemy przyglądać.
Wracając do tego, co na niebie i w energii liczb, dziś mamy fajny czas do rozpoczynania działań, bo jeden i cztery są to energie rozpoczynające. Czwórka nas, jedynka i czwórka w numerologii w ogóle pitagorejskiej mówi o takim pracoholizmie, więc będziemy na pewno dzisiejszego dnia troszeczkę mm, za... Mamy tu coś, mamy bądź tu i teraz i nie straćmy z oczu tego, co najważniejsze, bo praca jest w naszym życiu bardzo ważna, ale ważniejsze jest przeżywanie każdej chwili i bycie właśnie w tu i teraz, co tu już nam podpowiedziała karta tej dwójki. Ona by była dwójki materii, dwójki denarów. No ja nie chcę tych kart nazywać kartami tarota, ale to jest właśnie żywioł ziemi, żywioł e, ten, który odpowiada za materię, tak jak i ta nasza czwórka e, z, z miesiąca, który nam się rozpoczął. I czwórka to jest też takie trzymanie się tradycji, trzymanie się przeszłości, też taka skrupulatność, też pracowanie na poczucie bezpieczeństwa, stabilności w naszym życiu. Jedynka, która jest energią, która działa, która rozpoczyna, inicjuje, tak jak słońce. Tutaj też sobie pozwolę wyciągnąć, bo to trochę długo trwa. Mamy orzeczenie sprawcy, taką energię. Więc moi drodzy, jeszcze mamy jedną talię do wyciągnięcia energii. Prosimy o jedną kartę.
Nie traćmy z oczu to, co dla nas najważniejsze dzisiaj. I w tym nadchodzącym czasie wypadła energia Archanioła Gabriela, bo co tu można powiedzieć o tym tygodniu, na czym bardzo się skupić? Na tym, żebyśmy sprawdzili, gdzie się może za bardzo rozdajemy, gdzie ta dobroczynność i ta nasza energia odpływa, bo jeżeli byśmy mieli stricte do y, naszych decyzji y, w działaniu, w materii tą kartę przypisać, to ona by nam podpowiadała, żebyśmy sprawdzili, czy ktoś nas nie oszukuje, czy za bardzo nie wspieramy osób, które mogą same na siebie zapracować. I wręcz tutaj autor talii mówi o tym, że jest to energia rodziców, którzy utrzymują dorosłe dzieci. Ale ja bym się chciała tu skupić na aspekcie duchowym. Gromadzimy wiedzę, gromadzimy doświadczenia i niejednokrotnie pozwalamy innym czerpać, nie biorąc nic w zamian. Tutaj jest też taka przestroga, żeby wyrównywać energię w swoim życiu, żeby nie dać się manipulować, wykorzystywać, żeby też z drugiej strony dzielić się, bo z samego gromadzenia nic nie ma. Wielu z nas ma wiele pięknych doświadczeń, gdzie mogłoby obdarzyć innych swoją wiedzą i wskazówkami. Ale trzeba to robić w mądry sposób. I ta karta zachęca do takiej mądrości. Życie w tu i teraz.
Nie pozwolić się tej energii miesiąca kwietnia za bardzo porywać w przeszłość, rozpamiętywać jakichś starych zdarzeń. Ta karta mówi tak dla życia, z akceptacją danej chwili, tego, co się w naszym życiu wydarza. Oznacza, że bierzemy na siebie odpowiedzialność nie za cudze życia, tylko za swoje życie, że przestajemy pozwalać zniewalać się innym i jesteśmy sprawcą swojego życia, bo orzeczenie sprawcy y, powiada, że punkt widzenia, jest nawet takie powiedzenie, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Ale wczorajsza energia podpowiadała i zachęcała, aby podążać własną ścieżką, a dzisiejsza energia podpowiada, że to ty decydujesz, co wybierasz. To ty mówisz, ja żyję własnym życiem, a nie twoim, więc wybieram siebie. I ty decydujesz, co jest dla ciebie właściwe, a co nie. Do tego też będą zachęcać energię tego Neptuna, który jest teraz w Baranie. Będą one rozpalać w nas wewnętrzny ogień, będą zachęcać do wyciągania wniosków z przeszłych zdarzeń, aby w energiach nowych początków budować może albo wydeptywać nowe ścieżki. Więc bądźmy przygotowani na zmiany, bądźmy przygotowani na to, że może będzie trzeba odciąć z naszego życia tych, którzy chcą czerpać, nie dając nic w zamian, którzy się karmią naszą energią. I pamiętajmy, że jeżeli decydujemy, że to my wiemy najlepiej, że bez nas coś się nie będzie kręciło, że ktoś sobie nie da rady, to przemawia przez nas tak naprawdę pycha. I tutaj fajnie jest y, zobaczyć, czy nie spojrzeć na ten aspekt siebie samych. Trudno jest nam odpuszczać pewne rzeczy z całą pewnością, ale energie będą sprzyjać, żebyśmy zaczęli bardziej się przyglądać temu, co się wydarza w obecnej chwili, żeby decydować i stanowić o sobie samym. Muszę przerwać, bo mam telefon, przepraszam. Nie zdążyłam odebrać, będę oddzwaniać. Archanioł Gabriel. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo. Poproś Archanioła Gabriela, działającego za pośrednictwem białego promienia, aby obdarzył cię łaską i oczyszczeniem. Czas, byś pozbył się starych wspomnień, zakorzenionych zwyczajów i schematów myślowych, które obniżają poziom twojej wibracji. Archanioł Gabriel wniesie w twoje życie ład, dyscyplinę, sprawiając, że wszystko znajdzie się na swoim miejscu. Możesz także poprosić go o jasność umysłu i radość. Pamiętaj, że jesteś pięknym, jasnym i mądrym bytem duchowym. Twoje prawdziwe ja przesłonięte jest jedynie twoją cielesną powłoką. Wyobraź sobie więc, że jesteś otoczony czystym, białym światłem. Pozwól swojemu duchowi ujawniać się i ulecieć. Jestem czystym, świetlistym bytem. To jest afirmacja dla nas. I pozwólmy sobie z kart Tarota, tym razem Boscha, wziąć energię na dzisiejszy dzień. Poprosimy jedną kartę na wtorek, pierwszego kwietnia. Powiem jeszcze tylko, że czwórka z piątką nie bardzo się lubią. Piątka jest bardzo ciekawska. Jesteśmy w dniu uniwersalnym pięć i właśnie ten dzień połączony z jedynką, z czwórką, co daje nam piątkę, zachęca do działania i pamiętajmy, że wszystko się może dziś wydarzyć. To jest też dzień, który mówi: rób rzeczy, o których marzyłeś. Pojawią się nowe, niesamowite możliwości, ale pamiętajmy, że ta energia też w negatywie ma taki słomiany zapał i jak szybko się zapala, tak szybko potrafi zgaść. Trochę to jest też energia barana. On inicjuje, on rozpoczyna. Więc Bądźmy uważni, żeby te sprzeczne ze sobą energie, te, które się nie bardzo lubią, bo piątka ciekawska, a czwórka mówi hola, hola. Mamy to. Moment. Zbieram sobie. Jest. Na dziś. Na pierwszego kwietnia mamy energię głupca, która mówi o nieświadomości, o rozpoczęciu nowej drogi, o tym, że jeżeli zapuszczasz się w krainę nieznanego, to czy jesteś szalony, czy jesteś tylko ciekawy? Ta karta zachęca do odwagi. Spójrzmy, jeżeli coś nas trzyma, czy po prostu tego nie zostawić za sobą. Spójrzmy, czy bierzemy za swoje życie odpowiedzialność, bo ta karta nieświadomości zachęca do przyglądania się, co nas ogranicza i gdzie oddajemy odpowiedzialność innym, albo gdzie boimy się jej przyjąć. Mamy ciekawy czas, żyjemy w ciekawych czasach. Zachęcam Was, aby nie bać się tego, co nowe i aby odważnie wejść w to nieznane, pamiętając, że jesteśmy czystymi, świetlistymi bytami, że mamy wsparcie z góry cały czas, że to, co piękne, cały czas jest przed nami. Dziękuję za dziś. Będziemy sobie przypominać tę energię i otwierajmy się, bo stajemy się duchowymi wojownikami. Pozdrawiam i życzę pięknego miesiąca i dzisiaj pięknego dnia.